Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony Niko. Kolejny odcinek z Casedropa i mordy. Jestem w huk chory. Tak, jestem przeziębiony, ale mówię, nagram to. Nagram ten odcineczek, bo mam zaległości dosyć spore. Się rozchorowałem, ale jeszcze jeden muszę nagrać. Więc pierwszy link w opisie, mój reflink z kodem NikooO, przez co macie plus 3 dyszki do ładowania. Tak, plus 30 zł przy odładowaniu. Plus 30 zł. Czajcie? Czajcie? To się dzieje, to jest dobre. Ogólnie pierwszy link w opisie, mój reflink, więc sobie wbijacie i korzystacie z tego, co tylko można. Na Case Dropie oczywiście nowy evencik. Dlaczego? Dlatego tutaj jesteśmy. Nowy evencik, troszkę spóźniony, ale jest. Kiss or Slam, więc spoko. Oczywiście pula nagród 30 tysięcy złotych po raz kolejny, 100 pierwszych miejsc zgarnia grube nagrody, a my sobie tutaj obczaimy ilość zebranych serduszek. Czyli jakiś walentynkowy, troszkę spóźniony, ale zawsze to jest evencik, tak? Szansa na pomyślną wymianę serduszek, to było w sumie. Tutaj też zdrapki. Tutaj poziomy zdrapek. Tak samo zgarnąć możecie skina, wbijając na Facebooka czy na Instagrama do Case Dropa, więc zapraszam serdecznie. <clears throat> I na mojego Discorda. Link w opisie. Dzienny bonus o 24 godziny z Afriką można sobie odebrać. Zgarniecie siano albo skiny. Zobaczymy, co nam tutaj wyleci tym razem. Znowu sianko, a tyle skinów dookoła, a my znowu siano. 2 grosze, ale słabo, dlatego ty jesteś zarobasem. Dzisiaj przetestujemy, mamy 1236 zł. Przetestujemy sobie skrzyneczki. Mamy mały balans, ale postaramy się przetestować. Pierwsze co, pootwieramy sobie po 3. Po 3 każdego sobie otworzymy. Miejmy nadzieję, że nam będzie stać. Po 3 skrzyneczki. Siup. Pierwsze, oczywiście dźwięku nie włączyłem, bo jakby inaczej. Pierwsze 3 mamy. Kurwa, już myślałem, że kosę, ale ogólnie źle chyba nie jest, co? Czy jest? 265 zł. Profit. Dobra. Koski są. Aha, czyli tutaj możesz trafić, możesz nie trafić. Rozumiem. Lecimy może od... Tak, będziemy skakać. Kolejne 3. Miejmy nadzieję, że nam starczy, bo jak nie starczy, to będę musiał coś wykombinować, ale może się uda. Może się uda, bo to są dwie najdroższe skrzyneczki. Uwaga, tutaj leci 3 M-ki. Szkoda, że nie kosa. Tutaj też te same zadanie ma skrzyneczka, albo dać, albo nie. Są koski oczywiście. Kolejna. Może i nie starczy, bo tu jeszcze po 40. Dobra, lecimy. 3 kolejne. Szybki teścik takich skrzyneczek. O Jezu, znowu dźwięku nie będę. To zrobię wam. Sorry za mój głos, za moje ten, ale o, Bloodsport siadł i Redlining, nice. Ta MK, ona jest mało warta, ale zawsze warta. 212 zł. Piękny profit, wam powiem. Piękny profit. Bloodsporcik, blisko kałacha już. Nice, grubo siadło.
O kuwa. To teraz? Tak. 3 razy. 94 zł. Może się uda wszystkie. Nie wiem, bo nawet nie liczyłem, bo tak randomowo odpaliłem. Aquamarine, więc też spoko. Coś na 3 siadło. 64 zł, ale w plec, ale plec. A nie pokazałem wam, co tam jest w sumie. Dwie koski i też zasada tej samej chyba skrzyneczki. Są fajne dropy, fajne sianko. No to dajmy to, bo to jest jedna jeszcze z droższych. 3 razy. 145 zł. Dobrze przeczytałem? Kurczę, kask mnie tak nawala. Ole, słabo wyleciało. Może upgrader odda, co? Yeah. 28 zł ze 145. Może upgrader odda. Fajnie by było. Dobra. No powinno mnie stać być, kurczę, ale wyliczone. Level hard z matematyki 2+ na szynach. Ha! A mordeczki na stronie też są giveawaye 6 godziny, dzienny, tygodniowy, miesięczny, więc wbijacie i bierzecie udział, bo macie za friko. Wystarczy tylko korzystać. Dobra, tu i 3 zostają, więc spoko. 59 zł. Stać nas było, jeszcze nam zostanie chyba parę złociszy, to otworzyłem sobie one shota jakiegoś. Ajajaj, mogło tu wcześniej, albo chociaż dalej dać, no. Nie chcę nas tutaj uroczyć na odcineczku pieniążkami. Jeszcze pójdziemy wymienić może sobie te. Dobra. Najtańszą w zasięgu dla każdego otworzymy później. Cały czas bez dźwięku. Piękny dźwięk. Powinni mnie wziąć do dźwiękowania. Znowu w plecy. Dobra, teraz ja wam odpalę na ostatnią skrzyneczkę dźwięk. Nie pokazałem, co tam jest w sumie, no ale tutaj są tańsze itemy. Dajmy 5 razy. <coughs> No przepraszam, ale wcześniej też było 5 razy, lul, noob. Miało być po 3 razy. Korteksik, duale i CZ ewentualnie, nic więcej tutaj. Na duale też nie, tylko korteksik. 15, 85, 29, plecy. Dobra, 165 złociszy, więc może otwórzmy sobie... A, to może dwie tamte, bo tu tylko jedno otworzymy chyba. Tak, to może dwie tamte, na te chyba nas będzie stać dwie. Tak jest. I zobaczymy, co nam wyleci, bo na razie ona chyba najlepiej nam, znaczy ciekawie nam dała. I ciekawie nam znowu daje, mamy tego Asimowa 179, no i profit znowu, nice. Lecimy na upgrader. A może wymieńmy zaraz sobie tutaj coś, co? Mamy 14 kanta, lul. Może nie, może 50% szans na skina. Wpisujemy dychę. Dychę od razu. 50% szans. Dycha, uwaga, trwa czarowanie. I uwaga. 39, Glock 18 Gamma Doppler, 39 zł, z 10 tysięcy 50% szans. No szału nie zrobiłem, myślałem, że coś lepiej poleci, ale dobra. Lecimy na upgrader. Czemu by nie, essa?
No to od tych śmieciuchów. Test, znaczy test. Robimy dwa razy prawo, raz lewo, nieważne jak będzie lecieć. Aha. Nieważne jak będzie lecieć. Właśnie, właśnie. Ale jestem złachany fest. Wam powiem szczerze. No ale cóż, tak czasem bywa, nie? Dobra. Mamy knajfa. Hat Hutzmana, Blue Steela. No i znowu palimy. Wiecie co? Ja odświeżam i robię wszystko albo nic, no bo kurczę, musimy jakieś sianko zdobyć, nie? Odświeżamy stronę wszystko albo nic. Musimy zrobić profit po prostu. My musimy zrobić profit razy 5, knife z dziurką, na delikatnie. Strzelamy tu. Szybko, puh. Ej, może? Może się uda? Może się uda? Mamy go! Kurde, na razy 10 by siadło nawet. Essa! I czysty profit! Czysty profit. Na ostatni strzał, widzicie? Na ostatni strzał. Korci, korci, ale to już nie dzisiaj, więc mordeczki. Ja dziękuję wam za oglądanie, wbijajcie na giveawaye z moim kodzikiem, reflinkiem, pierwszy link w opisie. Korzystajcie, ja widzimy się na następnym już odcineczku. Idę się położyć spać, na razie, hej pa, cześć, cześć.